Jest takie jedno miejsce na świecie, które staje na baczność o godzinie 17 każdego roku. To pamiątka i cześć dla tych, którzy oddali życie za wolność. 2780 osób każdego dnia, 116 osób każdej godziny, dwie osoby zamordowane przez Niemców w każdej minucie trwającego 63 dni Powstania Warszawskiego. Warszawa miała wytrzymać kilka dni. Miała być zrównana z ziemią i nigdy się nie odrodzić. Miała stać się zastraszającym przykładem dla całej Europy. Polska i Polacy mieli zostać tylko niemiłym wspomnieniem. To się Niemcom nie udało. 1 sierpnia wspominamy prawdziwych bohaterów, którzy 79 lat temu ruszyli do największej akcji zbrojnej podziemia w okupowanej przez Niemców Europie. Hans Frank pisał, że gdyby Niemcy nie mieli Warszawy w generalnym gubernatorstwie, to nie mieliby 4/5 trudności, z którymi muszą walczyć. W powstaniu zginęło od 150 do 200 tysięcy mieszkańców Warszawy. Raport przygotowany w 2004 roku oszacował straty na ponad 45 miliardów dolarów. Tak wyglądała Warszawa po niemieckiej lekcji praworządności. Niemcy do dziś nie zapłacili za te zbrodnie. Czy jakikolwiek niemiecki oficer został skazany przez sąd w Niemczech za zbrodnie popełnione w czasie powstania? Nie. Niemiec Heinz Reinhardt, odpowiedzialny za największe cywilne ludobójstwo mieszkańców Warszawy, żalił się w raportach, że nie ma już czym mordować, bo brakuje mu amunicji. Po wojnie został w Niemczech burmistrzem i posłem. Nie bójmy się prawdy. Mówmy ją tak, żeby wszyscy słyszeli. Cześć i chwała bohaterom Powstania Warszawskiego.